E? Turismo. A, okej. Dobra. Odnoszę wrażenie, że można tę misję wykonywać na nowo. No. I chyba tak nawet ktoś pisał. E, model tego B F wyglądał lepiej w Vice City. Hm. A tutaj chyba nawet nie byli pewni, czy to wsadzać do tej gry. What the fuck? Wow, ale to był hmm, front flip. Już mafiozi się do nas biją. Nieładnie. Dobra. Nie chce mi się tej misji wykonywać na nowo. Wynocha mi stąd. Ha. Widzicie, nawet nie musiałem się zatrzymywać. No, w sumie się zatrzymałem, ale to ich wina. W tym przypadku. A, dobra. Z tej racji, że ja nie mam w ogóle broni i nie chce mi się tej misji wykonywać, no to let's kill! Zróbmy sobie suicide'a. Ej, a ty... Skąd oni się tutaj pojawili? Hmm. Ciekawe. Dobra. Let's go, motherfuckers! Plum. A my jeszcze możemy skręcać do tyłu. Nie zwraca uwagi Klaudiusz. W sumie to nie zwraca uwagi Klaudiusz, że no się topił. Okej. Dawaj mi tego Bobcata. Który w tej części, nie licząc G T A cztery, najładniej wygląda. San Andreas był jakiś taki jakby z lat osiemdziesiątych. Vice City też jak z lat osiemdziesiątych. No, tutaj już się zmienił. No to oczywiste, bo tutaj mamy rok chyba dwa tysiące pierwszy, jeśli się nie mylę. Okej, to chyba jest Taunton Island. O! Król Courtney ma coś dla nas. I kolejny pan telefon. Fajnie. A tak w ogóle, skoro my jesteśmy tutaj, w tych okolicach, to chciałabym wam coś ciekawego pokazać. Otóż, tutaj coś ciekawego jest, no. No patrzcie, tutaj mamy taki fajny bajer, zegarek, pokazujący tą samą godzinę, jaką mamy, no, na interfejsie. Oraz, hmm, to urządzonko pokazuje aktualną temperaturę, osiemnaście stopni. Naprawdę, to ciekawy bajer. Ciekawe coś, ciekawe.
O, tutaj kościółek jest. Ej, tam chyba można wejść jakoś. Zobaczmy. What the f... Ale na szczęście mamy tutaj hm, z daru. Z dar Boży, czyli serducho. Okej. Okay. A tutaj nasz ten samochodzik. Dobra, zwiedzajmy dalej. What the fuck? Hm, Landstalker mnie zdjął prawie. No tutaj nowe rodzaje pojazdów się pojawiają. Landstalker oraz różne sportowe bryki, które pewnie, no w sumie na sto procent zobaczymy w tej grze, w tej serii. O, a tutaj Sentinel. Jedno z moich ulubionych, jeden z moich ulubionych pojazdów. What the fuck? No jak ja teraz? Okej. Dobra. Zatem mamy tutaj wybuchową niespodziankę dla was. trzy, dwa, jeden, Allah Akbar! Good. Ha, jeszcze pieniążki dostaliśmy za to. No widzicie. Nawet będąc terrorystą ma się... E, nie, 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 nie. Nie komentuję tego, bo to było dziwne. Dobra, jeszcze tutaj jest Blista. I chyba to jest jedyna część G T A, w której jest Blista. W innych jest tylko Blista Compact. Tutaj mamy Blistę w wersji, w wersji kombi. Tak mi się zdaje. Dobra. Okej, tutaj mamy Ammunationa, jak już wspominałem. Więc trzeba zainwestować w, no, w pistoleciki.
I got all your own defense needs.
Nie pamiętam, czy w trzeciej części miasta jest też Ammunition. Nie pamiętam, naprawdę. O, rety. Znowu spora mgła i dlaczego? Dlaczego znowu zginę? O, jednak nie, na szczęście nie. Jeszcze pieniążki dostałem za kolejnego Allah Akbar. Jakie to fajne. Dobra.
Wykonujmy kolejną misję od Asuki. Inwigilacja. U.
Salvatore's death comes as pleasurable news. You're an efficient killer. I like that in a man. Ah, this is my brother, Kenji.
I think I have a little job for you, but when you're done, drop by my casino and we can talk.
Kanji. Okej.
Just like Kenji, always trying to play with my toys. My police source indicates that the F B I has mounted a surveillance operation at key locations around the city.
Oj, oj, oj.
It is too late to contact anyone and avoid incrimination. Take out these spying cops, but be careful. They're bound to have backup.
Okej. Zatem pozbędziemy się kolejnych mafiozów. Wow, co to miało być? Myślałem, że Klaudiusz powinien być skierowany w tą stronę, ale... Nieważne.
Lips one oh six.
I'm a marketing manager who lives in the suburbs and commutes to work on the highway.
Eee.
I live alone, so of course I need a car to C twelve, and it's quick to drive across Arctic tundra.
O, na szczęście jeszcze się, jeszcze się trzymamy. Dobrze.
It just makes me feel better.
Okej. Najbliżej mafiozi są tutaj, w parku.
L I P S one O.
Ej, pewnie bez problemu ich zdejmiemy, bo mamy snajperkę fajnuśną. Jep. Ja tego dlaczego nie trafiam? No. Kurde, krzaki go chronią. Okej, dead. A tutaj mamy Landstalkera oraz... Hmm, jak to mogę pokazać? Oraz drzewo w tym budynku. O tu, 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 tu. Ponoć jest tutaj drzewo. A, dobra. Nie chce mi się tego sprawdzać. Mamy tutaj misję do wykonania. I kilku ludzi do rozjechania. Nie chcę tego. Rice F M. I on mi ciągle ucieka. O, już nie. No i tak będę musiał go... No, przez chwilkę nie słuchać. Smutne. Bo tutaj mamy unikatowy, czarny rumpo. Panowie policjanci, ja tutaj mafiozów biję. Powinniście mi dziękować! Cholera jasna to było. Znowu wredne. Jezu.
Who's on the phones?
No i znowu broni nie mam. No i znowu muszę zużywać pieniążki, ale ich tak. I tak ich dużo mam, więc bez obaw. Wow, wow, wow. Ale to było. Hm. A wy tutaj przechodnie. Dziady wredne. Zobaczyli martwych ludzi i tutaj tuzin osób się pojawia. A ja mam tutaj fajną pigułę, która fajne rzeczy robi. Tak w ogóle na co oni patrzą? Na kredę. Heh. Heh. Okej, ty jeszcze będziesz bił jego jednocześnie. O, ten z półobrotu dziadzia chciał. No patrzcie na to, z półobrotu dziadzia. Mocny koleś, dziadzia. Dziadzia z półobrotu ciśnie. A ten... Hmm. Kuźwa mać. Wow, ale tutaj tańcują nam nóżki. <laughs> Jak w Vice City. Okej. Koniec wygłupów na kilka minut. Idźmy misję wykonać. Ale najpierw kupujemy znowu broń. Amunationie, zarobisz dzięki mnie dużo. O, pan policjant. Tu już jest źle. Dobra, tyle starczy. No widzicie, pan policjant, możecie go ograbić. Zabrać mu pałę. Ho, ho. Wow, ale go odbiło, ale poleciał żul. What the... What the fuck? Wredne panowie policjanci. No tutaj misję mam do wykonania. Znam to wszystko, oczywiście. I będą panowie policjanci mi przeszkadzać w wykonaniu tej misji. Okej. Może nawet się przydadzą. Zobaczy się. Nie, gdzie ten radiowóz? Na moście? No chyba był na moście. Jep. A, dobra, będziemy madafaka szaleni. Macie tutaj mnie. O Jezu, ale fail. <laughs> Fail number... Któryś tam. Wow, ale się tutaj krwistość zrobiła. E, oni mają kałachy. Dałeś mi kałachę. Kałacha. Kurwełę. Stwierdzam zgon, bo... Byli na płaskiej wodzie. <laughs> Jak to mi już się tutaj do mnie dobija? Pan policjant? Wy wredne. No pan policjant. Niestety się w tych wodach nie utopi. Szkoda. Wow. Widzieliście ten trik? Niesamowity. No dobra. Kierujmy się dalej. Zabijajmy kolejnych od mafii. No, razem z panami policjantami, którzy nam pewnie w tym mogą pomóc. Okej.